Niedzielą Męki Pańskiej rozpoczynamy obchód wydarzeń Wielkiego Tygodnia. Aby zrozumieć sens tych siedmiu świętych dni, potrzeba wczytać się w dzisiejszą Ewangelię opisującą uroczysty wjazd Jezusa do Jerozolimy. Bo w tej Ewangelii właśnie tkwi klucz do zrozumienia tych siedmiu świętych dni. Jezus zostaje obwołany błogosławionym, to znaczy szczęśliwym. Przybywa w imię Pańskie, to znaczy to wszystko, co wydarzy się, począwszy od wieczoru Wielkiego Czwartku, dokona się za zgodą, wiedzą Boga Ojca. Odkupiciel, przyjmując hołd dziś mu składany, chce nam ukazać, że istotą błogosławieństwa, szczęścia jest posłuszeństwo woli Ojca. Jest posłuszeństwo woli Ojca, choćby ta jego wola wydawała nam się po ludzku niezrozumiała, trudna. To jednak błogosławiony jest ten, kto ją podejmie. Jezus jest błogosławiony, ponieważ aż do końca był posłuszny Ojcu. Przez życie mamy iść w imię Pańskie. W imię Boże mamy wychodzić naprzeciw różnym ludzkim, życiowym trudnościom, ludzkim, różnym, trudnym doświadczeniom. Jezus chce, abyśmy zrozumieli, że Pan Bóg czasem dopuszcza ból, cierpienie, dlatego, ponieważ wie, że z niego może zrodzić się, pojawić jakieś dobro dla nas. Ile razy jest tak, że nie potrafimy docenić tego, co mamy, a jakaś refleksja przychodzi dopiero w momencie wtedy, kiedy pojawiają się jakieś trudności, kiedy stracimy w naszym życiu osoby nam bliskie, kiedy pojawia się choroba. Wtedy przychodzi refleksja, że nie potrafiliśmy docenić tego, co mieliśmy. I często z tego doświadczenia choroby, z tych różnych życiowych trudności, które przychodzi moment, że na szczęście dzięki Bogu przemijają. Potrafimy wyciągnąć jakieś wnioski, potrafimy oddać się jakiejś refleksji i w konsekwencji wypływa z tego jakieś dobro dla nas, dobro dla innych, dla drugiego człowieka. Dlatego potrzeba nam ogromnej wiary w to, że nawet wtedy, kiedy w życiu, życiu dzieją się rzeczy niezrozumiałe, trudne, to jednak wtedy dokonuje się wola Boża.
W życiu problemem nie jest brak zadowolenia. Problem pojawia się wtedy, kiedy my czujemy się szczęśliwi bez Boga. Kiedy my wybieramy życie bez Boga. Wtedy pojawia się problem. Dlatego prośmy dzisiaj Jezusa, abyśmy nigdy nie potrafili być bez Niego szczęśliwi. Prośmy dzisiaj również o łaskę doświadczenia Bożej obecności, o łaskę doświadczenia obecności Jezusa w naszych różnych, trudnych życiowych doświadczeniach.